Witam Was z tej strony komentarz, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj wyruszamy na, na szukanie żelaza. No tak, bo już niedługo wybieramy się do Netheru. Bo chyba w poprzednim odcinku mówiłem, że zdobyłem tam diaksy. Jest taki, jest, od, jest na to odpowiednie miejsce wyznaczone, gdzie je znalazłem. Teraz będziemy szukali żelaza. Na żelazną zbrojkę. Tak. Na żelazo. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Tam była gdzieś jaskinia. To ja to dobrze pamiętam, że tam była jaskinia. Więc tym razem zrobimy sobie odwiert do przodu tej jaskini. Tak wciąż dalej. Dla, kiedy ja mam tylko... Nie, nie, a mam pochodnie, ale zrobię jeszcze sobie jedną. Jedną taką pochodenkę, a dokładnie cztery wyskoczę, ale... O, ale... Nie rozumiem, dlaczego aż cztery wyskakuje. Skoro to jest tylko jeden patyk, jeden węgiel. Nie wiem. Niby to jest takie ugodo, ugodownienie, czy coś w tym stylu, że pomaga, ale tak nie do końca. Ach, nie mogę trzymać. Wciąż. Ach, mam to słowo. Ugoda. Ach, wciąż nie. Ale szukamy żelaza. O! Przy okazji natrafiliśmy na redstone. Chwila. Chwila. Raz był taki trik, że, że tym kilofem mi się udało wydostać. Nie wiem. I don't know. Żelazo, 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 tylko żelazo. Może emeraldy i czy też diamenty. Po prostu żelazo, żelazo, żelazo. O, nowa piosenka. Może kiedyś nagram, dodam lepsze słowa i będzie. I będzie na moim kanale piosenka. Ura! Napiszcie, czy chcecie tą piosenkę, czy nie. No napiszcie w komentarzach. Koniecznie, koniecznie napiszcie w komentarzach. Jejku, nie wiem.
O, jest. Dobra? Nie ma lawy. Już niedługo mam być w Netherze, a ja wciąż mieszkam w Ruderze. Watching the games, watching the games. Aż chce się powiedzieć. Haha. No dobra, długo się nad tym zastanawiałem. Nad tą odpowiedzią na Watching the Games. Bo jakby co, już myślę nad zrobieniem swojego własnego moda. Jeśli, jeśli pod tym filmem dobijecie dziesięć subów, to, to nagram film z tym modem. Oczywiście potrwa trochę zrobienie go, ale się uda, się uda. Wiele poradników oglądałem. Osobiście polecam, żeby zrobić własnego moda. No bo przy tym jest wiele zabawy, jak oglądam poradniki. I, i to będzie naprawdę ciekawa rzecz, ten mod. No, ciekawa sprawa. Czarne lisy, ropa naftowa do handlu z villagerami. Naprawdę. O, chwila, to chyba z tym. Tak. O, i przy okazji żelazo. Nie rozumiem, w normalnym Minecrafcie to tak nie ma. Na, na, komp-, na kompie to takich rzeczy to, to się nie widuje. Ale tutaj to, to jest po prostu albo błąd, albo nie wiem co. Hej, mam zapasowy. Ha. Wiem, zaraz się skończy. Czy będzie na styk? No prawie, że na styk. Dobra, wracamy do bazy. Tyle, tyle wystarczy chyba. Później może jeszcze poszukam diamentów w tym odcinku. Jeśli, przepraszam, że tak bardzo nie, nie było długo odcinków z Minecrafta lub jakieś inne, no, gdzie pokazywałem twarz. No naprawdę, serio, przepraszam. Ale jeśli pod tym filmem wbijecie, no powiedzmy pięć łapek w górę, to następny wlatuje już jutro. No, już, już jutro.
Tylko jak zobaczę, że pod tym filmem jest pięć łapencji. To będzie, to będzie. A, no i prosiłbym, że, żebyście magicznie zamienili ten czerwony przycisk i dzwoneczek powiadomień na szary, na takie szal-, szarutkie. Jedynie dla was jedno kliknięcie, dla mnie wielka pomoc, bo wiem, że, że chcecie, żeby był ten kanał, żeby się rozwijał. To mi bardzo pomoże w tym. Już niedługo będę nagrywał dłuższe filmy, postaram się coś z tym zrobić. Będzie lepsza grafika, no bo obecnie to, to ja no nie, nie mam zbytnio jak to zrobić. No bo potrzebuję większego zainteresowania tymi filmami. Serio. A więc byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście to zrobili. Wtedy byłbym taki, no taki szczęśliwy, szczęśliwy, szczęśliwiutki, jak nikt. A więc, no zróbcie to. Zróbcie to dla mnie. No i oczywiście po-, polecam kanał Yendi Szalony Naukowiec, bardzo fajny. Polecam, polecam, polecam. Naprawdę bardzo fajny. I go też zasubskrybujcie, bo bardzo fajny, podoba mi się, no. To mój kolega ogólnie nagrywa z klasy, a więc serio. Fajne rzeczy tam są. Już ma trzydzieści dwie subskrypcje, a więc pomóżcie mu dobić co najmniej sto. A mi tak gdzieś do trzydziestu. Jeśli do końca tego roku dobijecie trzydzieści subskrypcji, to wtedy postaram się naprawić tę grafikę, no, no bo obecnie jak każdy wie, że jest grafika bardzo zła, bo nagrywam z złej kamerki, no, no może nie aż tak złej, złej, ale no, może być zawsze lepsza, może być lepsza. Jeśli dobijecie trzy łapki w górę pod tym filmem, to, no, to wtedy ulepszę tą, tą bazę, no bo obecnie wygląda bardzo źle. Bardzo, bardzo źle. Jeszcze trochę sztabek. Jeszcze trochę sztabek i będę miał cały secik żelazny. Dobra, no to i wracamy do kopalni. Mój ostatni kamienny kilof. Może zrobię jeszcze jeden podkop gdzieś w tym miejscu. W tym miejscu.
Kop, kopię stone'a, kopię stone'a. I przy tym się nie lękam żadnych creeperów, no chyba że mi wyskoczą. Kolejna piosenka, kolejna i kolejna. Co prawda wzorowana na, na tej piosence Kopię diamenty, kilof przeklęty. Też polecam, bardzo fajna. Miło się słucha. Tak, miło. I no gdzie to żelazo, no? O, jest. Czy tylko jedna? Dwie i dziękuję. Już będę mógł zrobić sobie cały secik. Chyba na tym już zakończę dzisiejsze kopanie. No i przestrzegam was, żebyście nigdy nie kopali pod sobą. Jeśli już to, to tak dwie kratki, kratki, że jeden tu, za chwilę kopię stąd tam i tak przeskakuję. No chyba że natrafi się na lawę. To jest naprawdę wa- ważna rzecz, żeby, żeby to wiedzieć. Żeby nie zginąć. Minecraft bardzo fajna gra, dlatego nagrywam. Roblox też, Fortnite też, ale jeszcze nie nagrywam, ale mam. Subnautica też, też mam. Jeśli będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzach, że chcemy i wtedy to, to nagram odcineczek. Z Subnautice, z Fortnite'a. Obiecuję. Na dziewięćdziesiąt procent. No dobra, na sto. No, może być. Szybko, szybko, szybko. No i ostatnio zmieniłem sobie skina na takiego imperatorka, Palpatinka. No bo mój, w moim kanale, jak każdy wie, zdjęcie kanału to Imperator Palpatine. Tutaj też Imperator Palpatine. Te skórki mnie kosztowały sześćset dziesięć MyWarsów, przynajmniej ja tak myślę, że się nazywają, ja tak nazywam. Pewnie nazywają się inaczej, ale nie wiem. Nie mam stuprocentowej pewności. I dzisiejszy tytuł odcinka będzie pewnie brzmiał: zrobiłem sobie żelazny secik. I gotowe. I na tym chyba kończymy dzisiejszy odcinek. Nie zapomnijcie o komentarzu, łapce w górę i subskrypcji. O, dobiję więcej leveli. To taki motyw. I żegnam i do widzenia. Pa.